Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Myśl PrzeWodnia. Dzisiaj rozpoczęcie wakacji. Bardzo wakacyjny odcinek. Myślę, że przyda się wielu z nas, ponieważ ja sama mam ten problem, że w wakacje mam plan na jakieś pierwsze dwa tygodnie, później już on się rozjeżdża, że nie wiem co robić, <laughs> te, te dni są takie monotonne, nijakie, chociaż te wakacje będą naprawdę bardzo przyjemne, bo zaczynam pracę od lipca, więc <laughs> zobaczymy, jak sobie poradzę. Mam nadzieję, że świetnie. Dzisiaj troszeczkę porozmawiamy sobie o tym, jak ułatwić sobie spędzenie tych wakacji i spędzić je w taki sposób, żeby mieć z nich jak najlepsze wspomnienia, żeby w ogóle cokolwiek móc wspominać. Mam nadzieję, że u Was wszystko jest w porządku. Dajcie mi koniecznie znać na dole i zapraszam Was bardzo serdecznie do odcinka.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Wakacje to przepiękny czas, przede wszystkim na odpoczynek po ciężkich dziesięciu miesiącach w szkole, na uczelni, czy po prostu w pracy. Totalnie obojętnie. Cieszę się bardzo, że przebrnęliśmy przez to wspólnie. Cieszę się bardzo, że mój podcast też przez to przebrnął, bo jednak yy, momentami nie było łatwo, ale to jeszcze mamy pełne dwa miesiące, żeby wspominać tą okrągłą liczbę, jaką jest rok. Ja po prostu totalnie nie wierzę, że, że to tak szybko zleciało i że to jest yy, moje dziecko, które cały czas ewoluuje i ten rok był naprawdę piękny, szczególnie i dla podcastu, i dla mnie samej. Jest mi strasznie ciepło, bo musiałam wyłączyć wiatrak na potrzeby nagrania tego podcastu, żeby wam nie szumiało w tle, ale myślę, że sobie poradzimy. Pamiętajcie, żeby wziąć sobie coś do picia, ponieważ jest taki upał, że trzeba pić, jeżeli nie musicie wychodzić z domu przy ponad trzydziestu stopniach na dworze, to tego nie róbcie, bo, bo czasami warto zostać w domu, mimo tego, że jest przepiękna pogoda, ale dla naszego e, zdrowia czasami lepiej jest nie wychodzić bez potrzeby. Warto też zainteresować się tematem tego, co zrobić, jakie są objawy udaru słonecznego, co zrobić, gdy do takiego udaru słonecznego dojdzie wśród naszych bliskich, czy po prostu nam się przydarzy. Warto też pamiętać o zasadach udzielania pierwszej pomocy, ponieważ przy jakichkolwiek próbach wyciągnięcia kogoś z wody na przykład, to jest też bardzo przydatna wiedza. Dlaczego to mówię? Ponieważ okres wakacyjny to nie jest tylko sielanka, ale również są przypadki, kiedy naprawdę trzeba na siebie uważać i specyfikacją tej pory roku jest to, że jest bardzo dużo utopień, jest bardzo dużo udarów, ponieważ nie nosimy nakryć głowy, pamiętajcie też o nich, nie pijemy wystarczającej ilości wody, za długo przebywamy na słońcu, więc warto o tym pamiętać, żeby po prostu nie zrobić sobie krzywdy, spędzając miło czas. Dobrze.
Jak wykorzystać wakacje na maksa? Mm, szczerze, to już to był pierwszy pomysł na odcinek w zeszłym roku, jednak podcast wystartował w sierpniu, więc nie miałam tego zbytnio jak zrealizować, bo tak naprawdę już byliśmy w połowie wakacji, każdy już powoli zaczynał myśleć o, o nowym roku szkolnym, że tam się przygotować i tak dalej, więc bardziej skupiłam się na tamtej serii, ale teraz mamy kwiecień, kwiecień mamy, tak, mamy czerwiec oczywiście. Mnie chyba też dzisiaj coś przygrzało, ale mamy czerwiec, zaraz lipiec i tak naprawdę co można zrobić w wakacji, jeżeli ktoś nie ma zaplanowanego żadnego wyjazdu, jeżeli ktoś nie ma powiedzmy w ogóle żadnych planów, wszystko wychodzi spontanicznie, to ta lista, którą dla Was przygotowałam, może Wam się przydać. Oczywiście pamiętajcie, że są to rzeczy, które możecie, z których możecie skorzystać, możecie je wykorzystać, ale nie, nie jest to żaden wyznacznik tego, że ojejku, jest wakacje, trzeba to zrealizować, bo inaczej to nie będą dobre wakacje. Nie. Wakacje przeżyte na własny sposób, czy to w zaciszu domowym, czy to też na zewnątrz, na piknikach, czy nad jeziorem. Każdy sposób jest dobry i nie ograniczajmy się do jednego. Zatem, jak wykorzystać wakacje na maksa? Myślę, że pierwszą taką rzeczą, którą w ogóle trzeba zrobić, jeżeli robimy cokolwiek, jest wizualizacja. Usiądźcie sobie teraz wygodnie i przez chwilę pomyślcie, jak chcecie spędzić najbliższe dwa miesiące. Wyobraźcie sobie siebie i rzeczy, które chcecie zrobić, które jak przypomnicie sobie o nich, po prostu przychodzi wam uśmiech na twarzy. Rzeczy, które na przykład nigdy nie mieliście czasu, żeby zrobić, a teraz jest idealna to okazja. Rzeczy, które są po prostu mm, takim spełnieniem dziecięcych marzeń. Jeżeli już coś tam w głowie wam zaświtało, to super. Teraz warto sobie je wypisać, ponieważ nasza pamięć jest bardzo krótkotrwała i dużo rzeczy nam umyka, więc uważam, że wypisanie sobie takich rzeczy na sztywno bardzo pomoże przede wszystkim w wyrzuceniu tego z głowy i po prostu posiadaniu takiego planu B, jeżeli powiedzmy nam coś nie poszło po naszej myśli, albo przyby taki nudny dzień i po prostu nie wiemy, co zrobić. To jest super sprawa. Poza tym myślę, że spisanie tego bardziej nas zobowiązuje niż yy, wypowiedzenie tego. Ja jestem zwolenniczką pisania różnych rzeczy, planowania różnych rzeczy, więc yy, dla mnie to działa, ale pamiętajcie, że jeżeli po prostu tego nie lubicie, to po prostu powiedzenie sobie tego na głos też jest w porządku. Chociaż też nie skupiałabym się na tym, że ojejku, napiszę sobie teraz te rzeczy, wypiszę i muszę się ich kurczowo trzymać, jestem zobowiązana, żeby je wypełnić. Nie. Pamiętajcie, że takie rzeczy mają wam tylko pomóc, a nie jeszcze bardziej utrudnić życie. Mamy sobie wyobrazić, być może mieć pogląd na sytuację, ale to nie jest jakiś taki obowiązkowy punkt, że jeżeli tego nie zrealizuję, to po prostu nic na mnie nie wyjdzie. Dwa. Zainteresuj się rzeczami, które dzieją się w twojej okolicy. Uważam, że to jest największy mój błąd poprzednich lat. Jak byłam młodsza, to zazwyczaj moje wakacje wyglądały tak, że faktycznie były akcje organizowane w moim mieście, ale A. Nie miałam nigdy z kim na nie pójść, B. Mm, chodzenie na nie samemu było dla mnie takie dziwne. Teraz to się oczywiście już bardzo zmieniło. Po trzecie, jakieś tam niezadowolenie też może rodziców ze względu, że o, idzie sama w takim wieku i tak dalej, no ale mniejsza. Dlatego, jeżeli jesteście osobą młodszą, yy, macie mniej niż osiemnaście lat, to uważam, że takie lokalne wydarzenia, które przede wszystkim nie są daleko, które zrzeszają jakąś grupę ludzi, gdzie możecie pójść ze znajomymi, gdzie możecie po prostu się super bawić, poznać nowych ludzi, jest super, ponieważ A. Nie macie daleko, B. Bawicie się dobrze. <laughs> Jakby, czego chcieć więcej. I jeżeli nie macie możliwości podróżowania po prostu, to strzał w dziesiątkę. Oprócz jakichś wydarzeń, które są organizowane, wydaje mi się, że też super opcją jest po prostu odkrycie swojego miasta, zakątków, w których jeszcze nie byliście, miejsc, w których nigdy nie mieliście na przykład okazji odwiedzić. E, czy to na przykład jakaś dzielnica, w której nigdy nie byliście, restauracja, w której e, nigdy nie zjedliście posiłku. Spróbowanie jak największej ilości rzeczy, które oferuje wasze miasto. Bo od tego wszystko się zaczyna. Później możecie sobie pojechać w super po prostu e, miejsca w Polsce, za granicą, e, ale też można się super bawić, spędzając czas w mieście rodzinnym. Jeżeli mieszkacie na przykład na wsi, to mm, nie uważam, że jesteście w gorszej pozycji, bo na pewno jest jakaś taka rzecz, której, o której nigdy nie słyszeliście, a wystarczy na przykład podpytać rodziców, że coś takiego się, się znajduje gdzieś tam, albo w ogóle istnieje. Po prostu zabawić się w takiego trochę detektywa okolicznego i znaleźć miejsca, które są według was interesujące i które nigdy nie mieliście okazji odwiedzić, zobaczyć, no i brać udział w jakichś takich wydarzeniach lokalnych, które, które się dzieją, zapytać z wyprzedzeniem rodziców o zgody, e, znajomych, czy nie chcą z wami pójść i po prostu żyć pełnią życia. Trzy. Ucz się, doświadczaj.
Uważam, że wakacje to jest cudowny czas. Dwa miesiące po prostu na samodokształcanie się, samodoskonalenie, samorealizację. Trzeba korzystać z tego, że możemy w końcu skupić się na tym, co nas interesuje, co chcemy. Ja tutaj polecam kursy, warsztaty, jakieś w ogóle nauka nowych języków, doskonalenie obecnych, e, nauka nowych jakichś, e, mm, powiedzmy, jeżeli jesteście programistami, jakichś tam języków programowania i tak dalej, co na przykład przyda wam się w nowym roku szkolnym albo po prostu w pracy, jakieś takie doświadczenia nowe, mm, na przykład możecie zacząć się uczyć na prawo jazdy, na różne te wszystkie inne rzeczy, żeby po prostu wrócić do szkoły z takim poczuciem, że jesteśmy bogaci o coś nowego. Jeżeli chodzi o kursy, warsztaty, jakieś takie bezpłatne rzeczy, ja polecam szukać tego na Facebooku. Często jakieś takie organizacje, fundacje, firmy zakładają wydarzenia, czy to lokalne, czy nielokalne, i po prostu część z nich jest płatna, ale poszukać sobie, które są bezpłatne, które po prostu na przykład wystarczy się zapisać i dostajecie gotowy link. Ja przez ostatnie pół roku tak działam i naprawdę znalazłam bardzo fajne szkolenia, bardzo fajne warsztaty, które no po prostu bardzo dużo dają. Ja się załapałam jeszcze w roku szkolnym, nie wiem jak teraz. Pamiętajcie, że wakacje jest jeszcze czas urlopów, odpoczynku, dużo osób też się nie chce, ale uważam, że to nas nie skreśla. Wystarczy poszukać, wystarczy chcieć. Oczywiście można na jakichś tam innych ofertach, można znaleźć pracę wakacyjną. Myślę, że jeszcze nic nie jest stracone, na jakichś O L X-ach, pracuj kropka p l poszukać i tak dalej. Więc szukać, po prostu znaleźć sobie taką chwilę, na przykład wieczorem, zamiast scrollować Instagrama czy TikToka, można wejść na Facebooka czy gdziekolwiek indziej i poszukać jakichś fajnych wydarzeń dla was, rzeczy, które was interesują. Przy okazji tak też można poszukać jakichś właśnie lokalnych wydarzeń, bo na Facebooku naprawdę bardzo dużo jest tych rzeczy. Na Instagramie tak samo, jakieś takie szkoleniowo-warsztatowe rzeczy też mi się tam często trafiają. A już jak raz weźmiecie w czymś takim udział, klikniecie w coś takiego, to algo-, algorytmy Facebooka czy Instagrama już same was pokierują do kolejnych takich wydarzeń, bo po prostu e, zauważają wasze zainteresowanie tematem. Więc warto, myślę, że to jest bardzo fajna rzecz i czas przede wszystkim, żeby takie rzeczy spróbować, jeżeli jeszcze nigdy nie mieliście okazji. Wakacyjny self-care. Uważam, że dbanie o siebie jest po prostu powinno być całoroczne, ale jakieś takie um, jesienno-zimowe na przykład, albo właśnie letnie, to jest super sprawa. Wakacje to jest idealny czas na badania kontrolne, na jakiekolwiek wizyty, które odkładaliście cały rok, na Sprawdzanie swojego stanu zdrowia, czy wszystko jest okej, czy po prostu um, dajecie radę i tak dalej. Ja wiem, że N F Z nas nie rozpieszcza i kolejki do lekarzy są naprawdę ogromne, a teraz jest jeszcze czas wakacyjny, urlopów i tak dalej, to będzie średnio, ale mamy czas. Pamiętajcie, że wakacje to jest dwa miesiące i jeżeli teraz na przykład złapiecie za telefon i postanowicie się zarejestrować do tego lekarza, jest szansa, że jeszcze przed wrześniem się dostaniecie. A badania kontrolne są niesamowicie ważne. Uważam, że robienie ich cztery razy w roku to jest minimum totalne. Co trzy miesiące tak wychodzi wtedy, nie? Więc zróbcie to. Zwróćcie na to uwagę, jeżeli jeszcze nie byliście, jeżeli odkładaliście jakąś wizytę, jeżeli macie jakieś zaległe wizyty, zróbcie to teraz. Naprawdę zadbajcie o siebie, zadbajcie o swoje zdrowie i, i po prostu, po prostu to zróbcie. Domowe spa to też jest super sprawa, żeby trochę zadbać, pokombinować trochę ze swoim wyglądem. Pamiętajcie o piciu ogromnej ilości wody. Jeżeli wychodzicie, to z nakryciem głowy. Jeżeli jeździcie rowerem, to w kasku. Jazda w kasku to nie jest nic wstydliwego. To jest rzecz normalna i obowiązkowa. Ile jest historii ludzi, którym kask rowerowy uratował życie? Naprawdę. Mogę wam podlinkować na dole konto ratownika medycznego, który promuje bardzo tą akcję noszenia kasków, co uważam, że po prostu powinno być must have'em. To okazuje się, że wcale nie jest. Pamiętajcie też o innych ludziach, jeżeli zobaczycie kogoś, kto faktycznie tego nie przestrzega, zwróćcie mu uwagę, bo to jest takim, taka mała rzecz, a naprawdę może uratować życie, może obyć tylko, to jest, to jest tak tylko, z jakimś tam wstrząśnieniem delikatnym mózgu, a nie z rozbitą czaszką po prostu o kamień i wykrwawieniu się na miejscu. Więc picie dużej ilości wody, kask, gdy jeździcie na rowerze, nakrycie głowy, gdy wychodzicie na dwór, korzystanie z sezonowych owoców i warzyw dla swojego samopoczucia po prostu. No i pamiętajcie też o, o małych waszych pupilach podopiecznych, żeby także zadbać o wasze zwierzaki, żeby się nie męczyły, jak jest tak gorąco. Jeżeli możecie, wystawcie na zewnątrz miskę z wodą, żeby bezdomne zwierzęta też miały okazję się, albo się gdzieś schować, żeby im dać jakiś cień, albo po prostu mm, wystawić im picie, żeby też się nie przegrzewały. Więc nie tylko wakacyjny self-care wobec, wobec siebie, ale też wobec innych, bo to też jest niesamowicie ważne.
Zminimalizuj do maksa korzystanie z urządzeń elektrycznych. No naprawdę uważam, że wakacje to jest totalny must have. Jeżeli cokolwiek robicie, to już z automatu po prostu mniej sięgacie po telefon, czy po prostu po inne urządzenia elektryczne, ale wiem, że niektórzy pracują zdalnie, przez, korzystają z komputera i tak dalej, ale zminimalizujcie ten czas. Jeżeli nie musicie korzystać, nie korzystajcie. Lepiej sobie poczytać książkę, lepiej wyjść na dwór, lepiej po prostu zrobić coś innego e, i wykorzystać ten czas w pełni, e, żeby nie usiąść na koniec wakacji i myśleć, kurczę, mogą zrobić jeszcze tyle rzeczy. Można je zrobić, tylko wystarczy dobrze rozplanować swój czas. Jeszcze taką fajną rzeczą myślę, że jest, fotografujcie wszystko, co się dzieje wokół was. Po pierwsze, to jest świetna pamiątka. Po drugie, z perspektywy czasu sobie podziękujecie. Zdjęcia pomagają uchwycić na pewne wspomnienia. Ja uważam, że to jest najpiękniejsza rzecz, którą możemy tylko stworzyć jako ludzie, wspomnienia, które zostają z nami naprawdę do końca życia. I jeżeli mamy możliwość zrobić zdjęcie i później po wielu latach po prostu podzielić się tym zdjęciem ze swoją rodziną, ze swoimi dziećmi na przykład, albo po prostu ze znajomymi, których spotkamy tam na swojej drodze życia, no nic, tylko, tylko to robić. Więc zrobienie zdjęcia i schowanie telefonu dalej do kieszeni nie powoduje, że, że po prostu mm, robicie coś złego, jeżeli chcecie zminimalizować ten czas korzystania z tych urządzeń. I to wszystkie pięć rzeczy, pięć zasad, które uważam, że pomogą Wam wykorzystać te wakacje na maksa, ale mam dla Was niespodziankę. W związku z tym, że ostatnie moje akcje instagramowe, czyli bingo, czy to przedświąteczne, czy to um, ostatnie, co było, um, wiecie, wiecie, o którym mi chodzi, z okazji tam wiosny i tak dalej. E, myślę, że przyjęły się na tyle dobrze, że postanowiłam zrobić kolejną edycję, tym razem wakacyjne to do. I mam dla Was dziewiętnaście takich dla mnie must have pomysłów na spędzenie czasu. A dla Was być może, jeżeli e, nie wiecie, co ze sobą zrobić jeszcze w te wakacje, to to może być pomysł na po prostu spędzenie jakichś pojedynczych dni. Czy to ze znajomymi, czy to samemu, czy to z rodziną na przykład. E, wydaje mi się, że jest super sprawa. Chociaż na pewno można wiele, wiele, wiele więcej rzeczy tam dopisać. Co chętnie bym zrobiła, ale po prostu grafika wymaga ode mnie tego, że Mogę tylko tam tyle zmieścić. Ale jeżeli wy macie jakieś sprawdzone sposoby na to, jak radzić sobie z tymi upałami, albo jak miło spędzić czas, dajcie koniecznie znać na dole. Myślę, że spędzicie super wakacje. Trzymam bardzo za to kciuki. No i co? No i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby pić dużo wody, nosić nakrycie głowy, stosować krem z filtrem. Boże, to jest must have totalny. Pięćdziesiątka minimum. Żeby nosić kask, jeżeli jeździcie na rowerze, czy po prostu na rolkach, wrotkach, czymkolwiek, co jest, może być niebezpieczne i grozi upadkiem, powiedzmy. No i dbajcie o siebie, dbajcie o swoich bliskich, dbajcie o zwierzęta, dbajcie um, o wszystko, o wszystko, o wszystko, o wszystko, o wszystkich. Dobrze, e, dziękuję wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Ja byłam Weronika, to był podcast Myśl PrzeWodnia.